Witam Państwa ponownie na plantacji ogórków. Ogórki już zaczęły w miarę sensownie plonować, chociaż zbierany jest tak naprawdę część plantacji. To są rzędy, gdzie ogórek się, że tak powiem, zachował, był trochę dosadzony. Tutaj po tej stronie mamy później dosiane, ale też się już ładnie nam rozrasta. Jest troszeczkę zmiennika. Tutaj producent pryskał preparatem Pyregard i Combi Protect. Zostały wykonane dwa zabiegi, bo na tyle było preparatu. By trzeba było jeszcze mieć troszeczkę więcej tego produktu, żeby powiedzieć, czy to będzie dobrze działało, czy nie. Według mnie na razie jest ok. Tutaj właśnie pokazuję Państwu ślady działalności zmiennika lucernowca. Po drugiej stronie pewnie będzie widać lepiej. Zaraz przejdziemy, zobaczymy. Proszę Państwa, gdzieś tam, nie gdzieś może pokazywać się, o właśnie, tutaj mamy krzaki, gdzie liście są pouszkadzane przez zmienniki. Gdzieś nie gdzieś może pokazywać się też przędziorek i wciornastek i na to trzeba zwrócić uwagę. Nie ma, nie widzę mączniaka rzekomego. Są to odmiany z tolerancją na mączniaka, więc tutaj na razie nie widać, aczkolwiek ochronę trzeba prowadzić cały czas. Nie mamy wiele preparatów zarejestrowanych, ale to, co mamy, można używać. Jest nawadnianie kroplowe z nawożeniem, proszę Państwa. Tutaj wczoraj poszedł nawóz Kristalon czerwony. Teraz w kolejności za 2-3 dni, gdzie mamy samą wodę, będzie zastosowana saletra wapniowa. Ogórek zaplonował, tutaj ktoś zostawił chyba dużo ogórki, proszę zobaczyć. Takie ogórki ktoś zostawił, niestety zbierane jest z samolotu, ktoś przegapił. Jeżeli chodzi o ochronę, zostaje chyba tylko systemiczny Infinito. Niewiele tutaj można pokombinować. Myślę, że przy tej pogodzie mączniak się nie będzie, rzekomy się nie będzie rozwijał aż tak bardzo. Z produktem można dać na tej plantacji stosowany tak naprawdę Ion Blue, czyli miedź systemiczna. Widać, że nie ma żadnych problemów z chorobami bakteryjnymi, więc działanie chyba jest ok.